Słuchajcie, po, po dramatycznych wydarzeniach, jakie miały miejsce w piątek rano, dwie osoby opuściły dom Wielkiego Brata. Jedną z nich była Monika Olszanowska.
Monika! Hej, wielki bracie, chciałam zamieszkać w twojej chacie. Super. Choć chwilkę, minut parę, przedstawić swój krótki talent. Może nigdy w życiu nie otrzymałam w ogóle od faceta kwiatów, nigdy. Pierwszy raz od Marcina.
Naprawdę?
No. To jeszcze od posłańca takie trzydzieści róż na trzydziestą urodziny. Bączek jest najcudowniejszy na świecie. Kocham Bączka.
Chopper to duży czopek, rodzaj motoru, a może piła łańcuchowa znana z horroru Masakra w Teksasie.
Niech będzie piła. La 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 la. Biedni. Oddają do sklepu wszystkie swoje kosmetyki. Hej, był bogaty! Śpię na podłodze. Zimna woda jest wszędzie, wasza, bez ograniczeń. U mnie jest sama skóra i kości, żadnej kobiecości, tak mnie wszystko uwiera.
Korzystać z łazienki oraz ubikacji. Co? Przebywać.
Łazienki?
Przebywać.
La, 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 la. Czemu nie możemy?
Nie wiem, bierzemy.
Wszystko nie możemy, możemy!
Monika korzysta z łazienki, która w myśl zadania tygodniowego jest zarezerwowana dla grupy bogatych.
Nic się nie stało! Naprawdę nic się nie stało. Szabada, szabada, szabada.
Były luksusy, filmy, muzyczka, y, owoce. Nie płacz, no co ty, to zabawa.
Ej, Monika.
Ojej. Do momentu odejścia starych mieszkańców było fajnie. Teraz już jestem niezadowolona.
Szkoda trochę tej Moniki, co?
No troszeczkę mi też będzie szkoda, tak jak i tobie.
Tak, będzie nam brakowało Moniki w domu Wielkiego Brata, ale pamiętajcie, że dzisiaj jedna osoba wejdzie do domu. Ktoś wychodzi, ktoś wchodzi, naturalna sprawa.